Yo, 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 M sto trzy na bitwach symulacyjnych. Swoją drogą dawno nie, yy, nie widziałem pełnej mapy właśnie tej. Wschodnia Europa. No wypierdalaj drzewo. Już myślałem, że je posadziliśmy w innym miejscu. Dobra, yy, dawno nie widziałem takiej mapy właśnie, kurwa całej w końcu. Brakuje mi tych map. Całej pełnej okazałości. Chociaż Mozdok powinien być, jest, ogólnie jest duży, prawda, teraz. Ale jak ktoś nie, nie grał wcześniej, to nie widzi, nie widział prawdziwego Mozdoka. Całego. Nie wiem, może, może mało, za mało gram w symulacji. Jakoś ostatnio, nie wiem. <coughs> Kiedyś grałem cały czas w symulacji, jak była to normalna symulacja dostępna tak jak powinna być. Dla każdego. Może im to wydłużało czas ładowania, ale wcale mi to nie przeszkadzało, że poczekałem minutę dłużej, jak mogłem cały czas grać w symulacji, kurwa. Każdym moim czołgiem, no to mi się podobało. Oczywiście były znaczniki na mapie wtedy tej symulacji, ale przecież nie, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby taką symulację, jak jest tutaj, przenieść normalnie do trybu rozrywki, a nie tylko do eventu. Yy, w dalszym ciągu nie rozumiem, o co chodziło Gaijinowi, że wyjebali tę symulację właśnie z trybu rozrywki. Nie mam pojęcia, czym się kierowali, żeby to zrobili. Prawda? No, ale cóż. Odwalają kawał dobrej roboty z tą grą, to trzeba przyznać. Ale niektóre decyzje mają po prostu spierdolone. Fakt, że to jest w dalszym ciągu, <laughs> kurwa, co jest śmieszne, to jest beta, to się, <laughs> to jest open beta test od kilku lat już, kurwa. No masakra po prostu. Fakt, że finalnie mają wprowadzić jeszcze statki, więc pewnie jak wprowadzą statki, to będzie kilka miesięcy testowanie statków i może wprowadzą wyjście gry. No, mam nadzieję, że jakieś prezenty dostaniemy za taką kurwa wytrwałość. Tyle lat, tyle tysięcy kurwa godzin. Bo to już w tysiącach można liczyć, spokojnie, przynajmniej w moim przypadku.
Kiedyś grałem o wiele więcej, ale teraz nadal gram dość sporo jak na grę. Mam mniej czasu, bo szkoła zmieniła się w pracę, prawda? Bo teraz akurat jestem chory, to mogę sobie posiedzieć, ale tak to się pozmieniało. Kawał życia, kawał życia z tą grą, w tej grze. Yy, I zapomniałem w ogóle, gdzie to się jeździło, jak jest taka wielka mapa. Gdzie może być wróg. Nie do końca lubię ten czołg, więc to będzie bitwa albo totalna porażka, albo totalne zwycięstwo, bo takie bitwy właśnie mam tym czołgiem. Albo chujnia, albo zajebiście. Aczkolwiek na symulacji go chyba jeszcze nie testowałem. Nie wiem. M czterdzieści jeden to nasz jest. O! Oberwa od T pięćdziesiąt cztery. M sześćdziesiąt gdzieś słyszałem wybuch. Sam z siebie, zajebiście.
Hey, wake up.
Kurwa, to niemiecka pelotka przecież. Nie niemiecka! O ja pierdolę! O, gościu wyrozumiały. Kurwa, przecież to było M czterdzieści dwa po prostu. Ja myślałem, że to był niemiecki Gepard, tak jakoś coś mi się kurwa przewidziało. No cóż, no, mam nadzieję, że to nie będzie koniec tej bitwy, jeżeli chodzi o nasze osiągnięcia. No, zniszczymy teraz co najmniej dwóch wrogów, żeby to jakoś zrekompensować. Tylko gdzie są kurwa wrogowie? Tak, mamy dodatkowy pancerz z płotka. E, no jak pocisk burzący zatrzyma, tak? Innego już nie. Status report, o co mu chodzi?
Aha, że może jaka sytuacja jest. Zapytajmy się teamu. Czy ktoś może widzi przeciwnika koło E pięć? Ten czołg jest ogromny, ma ogromną wieżę, bardzo łatwo mnie zobaczyć. Jako takie stanie troszkę jest ryzykowne na górce. Yy, dobra, bo nie ma co czekać. Trzeba jechać po wpierdol. Pewnie tak to się właśnie kurwa skończy niestety. Zginął koło, blisko nas gdzieś M czterdzieści jeden i gdzieś wpadł. Mi się wydaje, że gdzieś on z lewej dostał. Ale mogę być w błędzie. Przeprawa przez most zawsze jest ryzykowna. No dobra. Nie będziemy kapować, żeby się nie zdradzić. Spróbujemy ich zajechać od tyłu wszystkich. Bo coś mi się wydaje, że zaraz spotkamy całą masę przeciwników właśnie po drugiej stronie rzeki. Już słychać strzały. I cztery M został zniszczony. Bo tutaj stać nie możemy, ewidentnie. To jest samobójstwo. Proszę się wpierdol. Ale tam widziałem pięć czwóreczkę, za którą podążymy. Chyba że nas coś tutaj zaskoczy. Dobra. Postaram się zrobić właśnie więcej filmików z tych wysokich tierów. Na tym się może skupię właśnie.
Przydałoby się coś dobrego z Leopardem. Nieprzepychalna wieża. Swoją drogą będzie ciekawy czołg w następnym patchu. T dziewięćdziesiąt dwa to będzie, e, nie mylić z artylerią z World of Tanks. Czołg lekki T dziewięćdziesiąt dwa. Prototypowy. Może być ciekawy. E, przeładowanie będzie w granicach chyba pięciu sekund nawet, także kurwa masakra. Pociski Hit F S, czyli kumulacyjne ze stabilizatorem, będą miały penetrację w granicach dwustu milimetrów, więc również konkretne. Na piątym tierze może to nie być za dużo, ale przy takiej szybkostrzelności po prostu będzie miazga. Jeszcze doliczmy do tego prędkość pewnie w granicach sześciu siedmiu dyszek będzie. Czołg lekki. No no. Podwozie bardzo przypomina mi Batchatiliona. Jak tak patrzyłem na jego właśnie wygląd zewnętrzny. Działo nowej amunicji. I chuj, tylko tyle, no. Powinien zdechnąć po prostu, ale no, nie, nie mają pociski pierdolnięcia i tyle. I teraz nie wiemy, gdzie wróg może wyjechać. Dlatego nie lubię właśnie tego czołgu. Bo nie ma pocisków potem. Dobra, słuchajcie, to jest moja siódma dzisiaj bitwa nagrywana Amerykanami T trzydzieści dwa oraz tym czołgiem, w której dawałem komentarz podczas grania i nic nie zrobiłem praktycznie, zginąłem jak pizda, więc mimo to ją wrzucę. Zresztą może nie powinienem, ale co do pocisków, nie mam jeszcze pocisków kumulacyjnych, więc nie wiem, jak się one sprawują. Pewnie dużo lepiej, ale do, do nich trzeba dojść, tak? Tak, można wydać golda, powiecie. No dobra, ale trzeba tego golda mieć. No nie polecam nikomu konwertowania i wydawania golda na ulepszenia czołgu. No. Tyle w moim temacie. Nie będę robił więcej bitew M sto trzy tutaj. Może kiedyś, kurwa, zrobię go, wymaksuję, dojdę do pocisków, ale wątpię. Nie podoba mi się ten czołg, jest miękki, powolny, wielki i nie ma pierdolnięcia. Dziękuję za uwagę, yo!